Cześć, witajcie moi drodzy w świątecznym, a zarazem 13. odcinku BrickPaper, w którym przedstawiam wam informacje ze świata LEGO z ostatniego tygodnia, a w tym odcinku poruszymy temat m.in. powrotu serii LEGO Bionicle na chwilę, nowych zestawach LEGO związanych z botaniką oraz Star Wars na pierwszą połowę roku 2023 oraz także mam dla was aktualizację związaną z produktami z ósmej serii kart LEGO Ninjago. Tradycyjnie każdy zostawia łapeczkę w górę, aby jak najwięcej osób mogło się zapoznać z tymi informacjami, jak i również zachęcam was do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii, a dla motywacji wyświetlam ostatnich 10 nowych subskrybentów. Zanim przejdziemy do pierwszego tematu, to chciałbym z tego miejsca życzyć wam zdrowych, spokojnych, udanych i przede wszystkim wesołych tegorocznych świąt Bożego Narodzenia, abyście ten okres spędzili oczywiście z rodziną, z bliskimi, a nie cały czas siedzieć przed telefonem przeglądając TikToka, Instagrama czy Facebooka, czy przed komputerem, by sobie grać czy gadać z ludźmi na Discordzie, TeamSpeaku i tak dalej, gdyż właśnie czas spędzony w te święta z rodziną jest zresztą najważniejszy. I jako że będzie to jeden z ostatnich odcinków BrickPaper w tym roku, no to chciałbym z tego miejsca życzyć wam udanego, szczęśliwego nowego roku 2023, abyście mogli zrealizować swoje marzenia, których nie udało się spełnić w poprzednich latach. No i oczywiście chciałem z tego miejsca wam życzyć dużej ilości sukcesów, nie tylko w życiu prywatnym. No i teraz przechodzimy do pierwszego tematu odcinka, a mianowicie powrocie serii LEGO Bionicle. Zresztą tylko na chwilę. I tak, LEGO Bionicle wraca, ale tylko na chwilę i to w formie zestawu gratisowego. Zresztą sam zestaw prezentuje się całkiem nieźle, ale do ideału troszeczkę brakuje, a jego numer katalogowy to 40581. I co trzeba zrobić, by go dostać? Otóż, żeby dostać ten zestaw, to trzeba zrobić zakupy za minimum $100 lub $140 kanadyjskich i do serii, które się zalicza przy zakupie, no to są m.in. City, Monkie Kid, Ninjago Friends, Classic Dots, Creator 3 w jednym, a nie ma takich zestawów jak Creator Expert. Jeżeli chodzi o czas zdobycia tego zestawu gratisowego, no to jest między 27 stycznia a 9 lutego, a oficjalne zdjęcia się ukażą 18 stycznia. Zresztą zostaną przedstawione dokładne informacje, jeżeli chodzi o pudełko, ilość elementów i tak dalej, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z tego typu informacją, no to oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku. Jeżeli chodzi o zestawy LEGO na pierwszą połowę roku 2023, to nie powiedziały ostatniego słowa, gdyż w ostatnim czasie ukazały się kolejne dwa zestawy, tyle że związane z botaniką.
A pierwszy z nich o numerze katalogowym 10313 przedstawia wieniec kwiatów i kolorystycznie zestaw wygląda przepięknie. Natomiast drugim z nich o numerze katalogowym 10313 przedstawia kolejny raz bukiet kwiatów, tyle że innych rodzajach. I jeżeli chodzi o zestawy, no to pierwszy jest wyceniony na $50, a drugi na 60. Ale nie ma na ten moment oficjalnych informacji, jeżeli chodzi o jego opakowanie, zdjęcia wizualne i też o dokładnej ilości elementów. Zresztą tyczy się to drugiego zestawu, gdyż pierwszy ma zawierać aż 812 elementów i zresztą też podzielcie się w komentarzach, co sądzicie właśnie o tych zestawach. Lecz nie tylko w ostatnim czasie ukazały się zestawy związane z botaniką, ale i również związane z LEGO Star Wars. A łącznie ukazały się na ten moment 4 zestawy, z czego jeden jest w formie BrickHeadsa i mowa oczywiście o tuskańskim rabusiu o numerze katalogowym 40615, zawierający 152 elementy. I szczerze, rabuś mi się nawet całkiem podoba, ale za cenę 45 zł spodziewałbym się czegoś lepszego. Natomiast wisienką na torcie są trzy zestawy. Pierwszym z nich jest mikromyśliwiec kosmiczny Boby Fetta o numerze katalogowym 75344, składający się z 85 elementów. W tym również otrzymamy jedną minifigurkę i jak sama nazwa mówi, otrzymamy Boba Fetta. Sam zestaw nie zrobił na mnie jakiegoś dużego wrażenia, no bo w końcu jest to Microfighter, który katalogowo kosztuje 45 zł, a po kilku miesiącach może okazać się o wiele tańszy w stacjonarnych sklepach, ale jeżeli ktoś chciałby dołożyć dodatkowe 50 zł, no to warto zainteresować się propozycją czterech minifigurek żołnierzy klonów z Legionu 501, gdyż jak się okazuje, taki zestaw ma się ukazać już od 1 stycznia tego roku w sprzedaży. Jego numer katalogowy to 75345 i sam zestaw składa się z 119 elementów i otrzymamy aż 4 minifigurki właśnie związane z Legionem 501. Poniekąd odczuwam wrażenie, że może to być powtórka sukcesu, jaka miała miejsce w przypadku zestawu LEGO Star Wars o numerze katalogowym 75280 i tam też były minifigurki związane z Legionem 501, który się ukazał w roku 2020, a przypomnę, że jego cena katalogowa była na poziomie 140 zł, ale tam otrzymaliśmy nieco więcej minifigurek, bo otrzymaliśmy aż 6, w przeciwieństwie do nowszej wersji, gdzie otrzymamy tylko 4 minifigurki, ale za to tylko i wyłącznie związane z Legionem 501. A ostatnim z nich jest bombowiec TIE o numerze katalogowym 75347, wypuszczony z okazji tego, że 40 lat temu do kin trafiła szósta część serii filmów Star Wars zatytułowanej jako Powrót Jedi. Sam zestaw składa się z 625 elementów i w tym zestawie otrzymamy w teorii 4 minifigurki, a w praktyce 3 minifigurki wraz z figurką drona GNK.
Ale co do głównych minifigurek, no to otrzymamy przede wszystkim Dartha Vadera z mieczem świetlnym, wiceadmirała Sloane oraz pilota bombowca TI z blasterami. I szczerze, ten zestaw na papierze prezentuje się ciekawie, jak na jego cenę katalogową przystało, też przypomnę, ten zestaw będzie kosztować katalogowo 299 zł i 99 groszy. I koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych zestawach LEGO Star Wars na pierwszą połowę roku 2023 oraz czy także uważacie, że pakiet żołnierzy klonów z Legionu 501 na ten rok może powtórzyć sukces zestawu z roku 2020. W ostatnim odcinku BrickPaper Extra wspomniałem o nowej serii kart LEGO Ninjago i w końcu doczekaliśmy się pierwszych trzech produktów, które mają za niedługo trafić do sprzedaży w Niemczech. I mowa oczywiście tutaj o pakiecie startowym, multipacku oraz ekoblisterze. Zawartość pakietu startowego się nie zmieniła względem poprzedniej edycji i nadal kosztuje 10 euro, natomiast w przypadku multipacka oraz ekoblistera zmieniło się troszeczkę na minus, chociażby pod względem ilości saszetek, gdyż przypomnę, w poprzedniej serii było 5 saszetek, ale po 5 kart w środku, czyli łącznie można było otrzymać 25 kart plus karta limitowana, a teraz w nowej ósmej serii kart LEGO Ninjago otrzymamy zaledwie 4 saszetki, ale łącznie otrzymamy 24 karty, gdyż przypomnę, w nowej serii kart LEGO Ninjago w jednej saszetce znajdziemy aż 6 kart, a i jeszcze dodatkowo otrzymujemy kartę limitowaną, czyli łącznie otrzymamy 25 kart w jednym opakowaniu przy jednoczesnym podwyższeniu ceny z 5 euro na 6 i zapewne też podwyżka będzie czekać również w Polsce, ale na ten moment nie mamy wszystkich informacji, gdyż ta seria jeszcze nie zadebiutowała w Polsce i jak wspomniałem w tym materiale, jego premiera ma być zaplanowana na początek stycznia i jeżeli się pojawią nowe informacje na temat ósmej serii kart LEGO Ninjago w naszym kraju, jeżeli chodzi o ceny, jeżeli chodzi o produkty na start, no to oczywiście się z wami jak najszybciej podzielę w najnowszym odcinku BrickPaper. I warto też wspomnieć tutaj o detalu wizualnym. Jak można dostrzec na zdjęciu, możemy natrafić na jedną z czterech postaci na saszetce. I mowa oczywiście tutaj o Jayu, Cole'u oraz Zaynie w formie Złotego Smoka oraz także Złotego Lloyda z maską Oni. Niby taki drobny szczegół, ale wart ciekawostki. Jeżeli chodzi o nową serię kart LEGO Ninjago oraz tego, czy czekają podwyżki nowych produktów w naszym kraju, no to oczywiście zostawiam wam do oceny w komentarzach. To już wszystko na dziś. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym wszystkim, o nowych zestawach LEGO na pierwszą połowę roku 2023, czy o nowej serii kart LEGO Ninjago. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.